Agnieszka Radwańska, gościem sport kropka p l, finalistka Wimbledonu, zwyciężczyni dwudziestu turniejów W T A. Mógłbym to wydłużać i te wszystkie zasługi opisywać, ale wiem, że pani Agnieszka jest osobą niecierpliwą i nie lubi, jak się wydłuża. Musi być szybko, sprawnie, raz, dwa, trzy.
Tak, dokładnie.
Okej. Australian Open się zaczynało, ale zaczynało się w sposób bardzo smutny. Dochodziły do pani te obrazki, kiedy kraj słońca zwykle nagle zalany dymem był i trzeba tam było grać w perspektywie. Mówię o tych graczach, którzy tam pojechali.
Oczywiście, e, wszystko widziałam, wszystko śledziłam. No faktycznie, no, obrazki były bardzo smutne e, i, i tak naprawdę też e, wszystkim tam było ciężko, nie tylko sportowcom, ale wszystkim e, mieszkańcom. E, no mogłam, mogłam się tego domyślać faktycznie, jakie było powietrze, e, a już było ono widać na zdjęciach i tak naprawdę już po korcie tak samo, że jednak e, no to były bardzo ciężkie warunki, e, ale też ciężko się wypowiadać, jak się nie było tam na miejscu, więc myślę, że tutaj wiele osób może się szerzej na, na ten temat wypowiedzieć, będących już tam na miejscu, um, ale na pewno jest to smutny obrazek, na pewno.
Pani grała w trzydziestu pięciu stopniach z temperaturą pewnie trzydzieści osiem albo, albo, albo coś koło tego. Po podróży kilkunastogodzinnej, kiedy była Pani zmęczona, kontuzjowana, a w takim warunku, kiedy, w takich warunkach, kiedy jest trudno oddychać, cieszyła się Pani, że Pani nie ma w Melbourne w tym roku na przykład?
Tak naprawdę w Chinach nieraz był taki smog, że tak naprawdę już słupki pokazywały e, takie liczby, że e, wiem, że wtedy już e, jakby mówi się i alarmuje, żeby w ogóle nie wychodzić z domu. A myśmy grały turniej w Pekinie i to nie raz, więc ja akurat osobiście nie odczuwałam tego. Nie miałam problemu z oddychaniem i, i na mnie to nie wpływało, ale wiem, że wiele zawodniczek w szatni faktycznie narzekało i, i, to, i, to, i to bardzo, i czuło to na korcie i gdzieś tam się trochę dusiło. E, także w Chinach ten smog był i to i tak naprawdę co roku raz, raz był gorszy, raz trochę lepszy, więc e, znam te warunki e, i, i faktycznie no, wtedy jest ciężko, ale tak mówię, no, ja tutaj sobie w miarę z tym radziłam.
Oglądała Pani Australian Open na pewno przez pryzmat Polaków, z takim poczuciem, że nie ma już mnie na korcie, ale jeżeli chodzi o ten żeński tenis, to nie jest tak źle?
Myślę, że nie jest źle i w żeńskim, i w męskim, jednak e, mamy tutaj też Huberta Hurkacza, który e, no już jest trzydziesty, także e, dwójka z przodu, e, jak to się mówi, e, robi wrażenie, e, tym bardziej w męskim tenisie, więc e, tutaj e, naprawdę duży szacun e, dla niego, bo, bo jednak e, pokazał się z bardzo dobrej strony, no może nie w, całkiem w Australii, ale przed Australią i w tamtym roku, gdzie zagrał mnóstwo meczów na bardzo wysokim poziomie z zawodnikami z czołówki. Oczywiście mamy też w żeńskim tenisie też jest Iga, jest Magda Linette, która też teraz Ma bardzo wysoki ranking, także mamy dwie dziewczyny w pięćdziesiątce, więc coś się dzieje.
Młode Wilki, Baszak, Świątek to jest przecież też, no szczególnie na tym Australian Open, no to fajny wynik.
Tak. Tak. Oczywiście, jednak fajnie, że te polskie nazwiska się pojawiają i tutaj nie ma pustki, więc tym bardziej jest po co wstać i iść później spać, żeby obejrzeć mecz Polki, więc fajna sprawa.
Kenin, Andreescu to są te nazwiska, które gdzieś tam już w tych najważniejszych turniejach zaczynają, albo przynajmniej ostatnio zaczynają coś znaczyć. Myśli Pani, że to będzie teraz taka, taki szybki proces tej zmiany pokoleniowej, że już takie nazwiska, które Pani dobrze znała z kortów, zejdą, a wejdą te, nazwijmy to, no, młode wilczki?
Faktycznie w ostatnim roku i myślę, że w tym roku też odejdzie wiele e, zawodniczek z czołówki, e, z mojego pokolenia, gdzie, gdzie ja z nimi grałam przez kilkanaście lat, e, wiele meczów. No ale tak, tak to już jest, że e, pokolenie starsze odchodzi, przychodzi e, nowe, e, nowe zawodniczki. Są też, jest wiele nazwisk, które ja już nie kojarzę, w sensie kiedy ja grałam. E, nie miałam w ogóle nawet z nimi styczności grać e, tego samego turnieju, co dopiero meczu. Więc, e, więc faktycznie jest, jest teraz ten taki okres, gdzie jest ta zmiana pokoleniowa i to, i to widać i czuć, bo jednak e, tych nowych nazwisk, zwłaszcza na przykład w drugim tygodniu Wielkiego Szlema się pojawiają, więc to o tym świadczy, że jednak nie dość, że są, to jeszcze już, już grają na wysokim poziomie.
Była Pani w tamtym roku trochę na turniejach wielkoszlemowych, oglądając je naocznie, a jak w telewizji trzeba włączyć tenis, często też w dziwnych porach, to myśli sobie Pani, tak tenis czy ach, tenis?
Włączam, jednak dalej mnie to mnie interesuje, tym bardziej jeszcze faktycznie, że to są moje koleżanki z kortu i tak naprawdę zawsze się to przyjemnie oglądać, kiedy się kogoś zna, a, a zna się nie to rok, dwa, tylko po dwadzieścia lat. No niestety teraz Karolina też skończyła karierę, więc już, więc już e, e, wiadomo, że takie dziewczyny jak Karolina ogląda się e, o wiele ciekawiej niż osoby, których e, się nie znasz, tak.
No tak, trzeba.
Ale jednak mimo wszystko to są e, dziewczyny, które bardzo dobrze znam, więc dalej jestem ciekawa i dalej to mnie bardzo interesuje, dalej tym żyję, więc jednak tutaj tenis zawsze był na pierwszym miejscu i dalej jest. Troszkę, wiadomo, z innej perspektywy, ale jednak mimo wszystko dalej jest. No troszkę mi było ciężko po nocach tutaj siedzieć i, i, i nie zawsze dotrwałam do tego meczu, do, do którego bym chciała. Ale no, to jest jeden taki turniej, gdzie faktycznie ta różnica czasu jest tak duża.
Chciałem Pani zapytać, a było ciężko, tak szczerze, w tym ostatnim roku, kiedy już powiedziała Pani do widzenia, kiedy była Pani na swoim benefisie, tak swoją drogą impreza powalająca, że ta łza się lekko wokół pojawiła i że miała Pani takie Reminiscencje, że fajnie byłoby być teraz w Nowym Jorku, ale na korcie. W Paryżu to nie na Champs-Élysées, tylko na kortach Rolanda Garrosa.
E, szczerze mówiąc, oczywiście to było bardzo emocjonalne, zwłaszcza kiedy kończyłam e, te parę dni po, po moim oficjalnym zakończeniu, czy na benefisie oczywiście, ale raczej to, że pewien etap się skończył i faktycznie te wszystkie wspomnienia wracają, e, oczywiście dużo emocji, wzruszeń, ale jednak to nie są łzy, gdzie e, ja żałuję swojej decyzji albo że wolałam teraz e, e, gdzieś na turnieju, bo jednak e, tego było coś, no po prostu dość miałam i, i, i dlatego stąd taka decyzja, że, że kończę. E, więc teraz, kiedy już mija rok, ponad rok od mojej decyzji, wiem, że to była dobra decyzja i dobry timing, więc tego, tego nie żałuję.
Teraz to z górki. <laughs>
Oczywiście bywało też tak, że jak pojechałam na szlema a to tak, i, i, i byłam na centralnym korcie i, i tak sobie pomyślałam, a fajnie byłoby w sumie wejść na ten kort i sobie zagrać mecz, ale bardziej dla challenge'u.
Aha, aha.
Jeden mecz. A, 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 a nie grać trzysta dni w roku i podróżować te trzysta dni w roku e, i, i po prostu trenować na wysokim poziomie, bo to są zupełnie dwie inne rzeczy. Także mówimy o jakimś pojedynczym wejściu na kort i faktycznie o tej atmosferze e, wielkiego stadionu, e, no ale już nie o takim zawodowym graniu przez cały rok.
Pani nie płakała na korcie i w życiu za dużo. Znaczy, to dobra, w życiu nie wiem, ale na korcie. No chyba że sędzia panom gdzieś tam wkurzył jakimś autem, czy nie wiem czym.
Tak, tak, tak. To bardziej złość, tak, tak, tak.
To tych łez się tak dało rzeczywiście unikać, czy po prostu pani nie jest osobą, która się rozkleja, czy wy emocje wyrzuca z siebie w inny sposób? Chociaż tych rakiet latających to też jakoś tam, nie wiem.
E, szczerze mówiąc, wiadomo, zawsze też chyba wolałam to tłumić tą złość e, czy nerwy w sobie. E, no, rakiety latały pewnie nie raz, aczkolwiek później e, za te rakiety się słono płaciło, więc e, wtedy myślałam już dwa razy. E, że, i, i czasem latała ta rakieta już poza kortem, e, wtedy, kiedy już tego nie było widać i, i tej kary nie ma.
Aha. czterdzieści procent sportowców zawodowych po zakończeniu kariery w tygodniu nie rusza się więcej niż, znaczy nie rusza się nawet trzy godziny na intensywności wysokiej lub średniej. W sensie prawie połowa sportowców, mówiąc szczerze, po zakończeniu kariery to, to ten sport sobie daruje.
Mhm.
Pani, co, dociągniemy do trzech godzin w tygodniu? Teraz zimą to trudniejsze pytanie, ale
Tak, no i też jestem w takim stanie, że gdzieś inaczej się już do tego podchodzi.
zaraz dojdziemy do Stanów.
Tak, <laughs> więc faktycznie na początku mniej grałam, aczkolwiek no, więcej tańczyłam, ponieważ wiadomo, brałam udział w, w show tanecznym, a faktycznie oj, oj, wie, uj, dziennie było sześć mniej więcej, więc wraz z weekendami, więc to był też bardzo intensywny czas.
To wtedy było wyrabiane te trzy godziny. O, to było, no właśnie. Mhm. No to
Potem znów trochę mniej, aczkolwiek później też trochę więcej tenisa, ponieważ był benefis, też chciałam się do, do niego e, przygotować, żeby jednak e, Tutaj pokazać się z jak najlepszej strony. Potem było troszkę mniej faktycznie, a potem tutaj z dziewczynami się umawiałyśmy na nasze debelki na korcie, ale to też było bardziej, to, to było raz w tygodniu faktycznie, i, ale oprócz tego też było dużo siłowni i dalej, tak, fitness, tak, dalej ze swoim trenerem, z którym współpracowałam przez wiele lat, więc myślę, że ta norma by była wyrabiana.
No właśnie, siłownia, fitness, widziałem jakieś zdjęcia nawet też.
Oprócz tego też dużo innych sportów, jak rower, rolki, więc myślę, że, że te trzy godziny były na pewno.
Teraz pewnie tego sportu jeszcze szczególnie za kilka miesięcy będzie troszkę mniej. Serdecznie gratuluję tej dobrej wiadomości.
Dziękuję.
Zmieniła się Pani trochę? Już? Hormony gdzieś tam pracują? Tak otoczenie coś tam mówi?
A chyba nie. Myślę, nic nie, nie słyszałam na ten temat, więc chyba nie. Ale no niestety mniej tego sportu i wiem, że no niestety będę musiała z wielu rzeczy zrezygnować. No ale cóż, no taka kolej rzeczy.
Można zapytać, jak ogłosiliście najbliższym tą dobrą wiadomość? Siostrze, rodzicom, że e... będzie coś się działo innego niż...
Tak. No było wzruszenie oczywiście i, i myślę, że chyba każdy czekał na tą wiadomość, więc e, oczywiście wszyscy są szczęśliwi i e, z niecierpliwością czekają.
Martwi się Pani, czy Pani podoła? Takie typowe kobiece problemy. Czy będzie w stanie?
No na pewno priorytety się z-, z-, zmieniają. E, oczywiście na początku było trochę obawy i, i tak naprawdę trochę nerwów i od razu co będzie, jak będzie e, i czy dam radę. E, teraz troszkę się uspokoiłam, ale myślę, że te nerwy wrócą gdzieś tam w końcówce. E, ale tak naprawdę wiadomo, że to jest dla mnie nowa sytuacja i, e, i, i nowa odpowiedzialność, zupełnie inny etap w życiu. E, na szczęście mam dużo tutaj e, koleżanek mających dwójkę, trójkę dzieci e, i już służą poradą, e, opowiadają co i jak, więc e, tutaj nauczycielek będzie sporo, e, będę miała sporo, więc to też jest fajna sprawa, bo jednak e, można coś przeczytać w książce, coś, coś obejrzeć, ale jednak e, w praktyce zupełnie jest inaczej.
Opowiadają.
E, Teoria co innego, praktyka co innego, więc myślę, że tutaj e, ja sama będę się po prostu e, <laughs> tego uczyć, i, i, ale mam nadzieję, że podołam.
Zdrowia, wytrwałości, nie wiem czego jeszcze życzyć.
Zdrowia jeszcze raz.
Najważniejsze, prawda, żeby te plecy nie bolały, stawy dobre były, bo przecież do noszenia dziecka też trzeba będzie trochę.
Pewnie. Oj, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. A z plecami różnie bywa.